Ostatnio miałem ochotę obejrzeć sobie jakiś film, bo w sumie to już od jakiegoś czasu nie mogłem znaleźć nic ciekawego, co przykułoby moją uwagę na więcej niż sześć czy siedem minut. Także czas jakoś mijał aż od wczoraj, kiedy wyświetlił mi się na TikToku taki ciekawy edit.
You should come with us to the orbit, Mister Walker. It'd be fun.
Nicole!
Yeah?
Get me a Coke.
Okay, I'll be right there. Come on, Steve. You could play pinball. You could ride the bumper cars. You could do that thing where you throw the ball at something and maybe win me a stuffed animal. Or you could just walk around eating
No i to, co tutaj widzimy, to jest scena idealna po prostu. No, jest fajna laseczka, jakiś ziomo, Chadlight, Mark Wahlberg. No i tym bardziej, że wyglądają bardzo młodo, więc to jakiś starszy film musi być. W ogóle Chadlight wygląda, jakby siedział ziomkowi w głowie, także to mnie mega zaintrygowało. I wyszukałem, co to za produkcja. I jak się okazuje, jest to film Fear z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. I nadal o nim nie wiedziałem. Film z gatunku Stalker Thrillers, więc dla mnie to coś zupełnie nowego. A jak się okazało, to był to dość popularny gatunek w tamtych latach. I to całkiem spoko, że nadal są filmy, których się nie zna, więc od czasu do czasu odkryje się taką perełkę i może polecieć na polecajkę. W każdym razie ziomek to tak naprawdę Steve Walker, jest dzianym gościem z Seattle. Ma córkę Nicole i syna Tobiego. Z tego, co zrozumiałem, to ten syn chyba nie jest jego, tylko jego nowej żony, chociaż nawet to nie ma znaczenia, także przyjmijmy, że ten syn jest jego. No i tylko ta żonka to macocha, no i to akurat na pewno, więc tutaj nie mam wątpliwości. No także co, rodzinka se żyje i wygląda to na bardzo szczęśliwe życie z małymi problemami, które w całokształcie pokazują tylko, jak dobrze ziomkowi się powodzi. Dobra rodzinka, dobra kasa, fajna chata, no żyć nie umierać. Wtedy po jakiejś kłótni z ojcem Nikola postanawia iść na impreza party ze swoją nagrzaną przyjaciółką Margaret i przyjacielem Krzyśkiem. Margo tam wypatruje Daryla Dixona, a Laura naszego kochanego, słodkiego Dawidka. Wymieniają się oczami, ale nie zagadują do siebie. Widzą tylko ulotkę z nowym party w okolicy i dają sobie znać po migowemu, że też tam będą. I szczerze, co to w ogóle za impreza ma być? Ja tu się spodziewałem melanżu życia, oni przyszli do baru, zamówili wodę i sobie poszli. No niesamowite przeżycie, muszę przyznać. Także kilka dni później Steve chciał pojechać na rodzinny wyjazd, ale musiał pojechać na spotkanie gdzieś daleko, więc chuja z tego wyszło. No i Nicole ogarnia, że to świetna okazja, żeby iść ze znajomymi na imprezę z ulotki. Także nasze dzieci idą na imprezę i tam Margaryna zaczyna twerkować Darylowi na kutasie, podczas gdy Laurka stoi i podpiera słup. Podbija Dawid i mówi: hej, też tu stoisz? I ona na to: tak. A, a ty? I on wtedy: no też. No jak widać, miłość od pierwszego obejrzenia. Potem Dixon wali lepę jakiemuś randomowi i cała impreza się sypie. Parka ucieka na dach, chuj wie po co, jakby nie mogli iść normalnie do drzwi. Bo pokazują potem normalnie ludzi, że wychodzą, więc I don't know. No i laski się rozdzielają i Dawid bierze Nicole do fury i się liżą. Potem jest fajna scena, jak jej przestawia zegarek, żeby została z nim dłużej. Także tutaj notujcie, chłopaki, rys, bo ja bym nie wpadł na to. W sensie i tak kto nosi zegarki analogowe w dwudziestym piątym roku i to jeszcze takie, które można palcem wskazówkami przestawić, ale to szczegóły. If there's a will, there's a way, jak to mówi powiedzenie. No także tatuś się dowiaduje, że jego córka balowała z innym mężczyzną i daje jej karę, że musi rozpakować zmywarkę przez dwa tygodnie. No i ogólnie potem Dawidow się pokazuje jako idealny chłopak, chce poznać jej rodzinę i tak dalej. Tylko ojciec Nicole ma szósty zmysł, bo wyczuwa, że coś jest nie tak. I tak się akcja kręci, aż przystojniak podczas zwykłego odbierania dziewczyny ze szkoły widzi, jak Laura się przytula z Krzyśkiem. No i ogólnie Dawid ma crash out i składa wpierdol w Krzyśka. No i Laura się wkurwia i się obraża na niego. Ale mija może kilka dni i Laurita chce się spotkać z Dawidem, żeby mu wybaczyć. Ale wbija mu na chatę i przez okno widzi, jak on gwałci Margaret. No trochę lipa. Zrywa z nim, jednak chłopak wysyła jej codziennie prezenty i liściki, co pokazuje, że nie może pogodzić się z odrzuceniem i zaczyna być pokazywana jego obsesja. No ale Laura nie wybacza Margarynie, bo Goliat kazał jej powiedzieć, że tego pragnie. Ogólnie pojebane, ziomek zgwałcił znajomą swojej dziewczyny, którą podobno kocha, a potem Nicole nie chce jej znać, mimo że Margaret ją błaga, mówiąc, że Nicole to jej jedyna przyjaciółka i nikogo innego nie ma. No ale Nicola się obraża na każdego, Dawid się wkurwia na każdego, poza Nikitą, bo ją kocha na tyle, że dziara sobie jej imię na brzuchu. Potem jeszcze śledzi Krzyśka, jak wraca ze szkoły i zaczyna z nim gadać, ale wychodzi na to, że to nie jest przyjacielska rozmowa, tylko Dawid chce go zabić. I Krzysiek zaczyna spierdalać, ale Dawid łapie w końcu Krzyśka i skręca mu kark. Tatuś się wkurza, więc wbija na chatę Dawidowi i ogarnia, że ziom jest chory, bo w całym jego pokoju są zdjęcia Nicole i jego rodziny i takie rzeczy, nie? Także mamy kolejny w tym filmie crash out, w którym staruszek rozpierdala wszystkie meble w domu, ale w odwecie Daveson bierze ziomków, w tym tego, który pierwszy grzmocił margarynę, i jadą do Walkerów, żeby też im rozjebać chatę i porwać Nicole. Udaje się im wbić w końcu do środka po mocnych scenach Tower Defense, jednak po kolei agresorzy się wykruszają. Młody Toby idzie wtedy do auta, żeby zadzwonić na policję, bo wcześniej Dawid odłączył telekomunikację w całym domu. No oni mieli jakieś telefony w samochodach wtedy. I zabija wtedy jednego z ziutów, robiąc mu hajto na ryj i elegancko może wpisać dziewięćset jedenaście do telefonu. Wtedy Dawid w pokoju na górze prawie zabija ojca, ale Laura wbija mu kij w plecy i stary daje mu ostateczny wpierdol. Walka jest wyrównana, ale Steve ostatkami sił zrzuca go z klifu. Także w ogóle na koniec mamy happy ending, przyjeżdża bohaterska policja, a trauma dla każdego, no to bez przesady, bo pewnie bywało gorzej.